Wyobraź sobie, liczba mieszkań na rynku wzrosła o siedemdziesiąt procent. Jakie mogą być tego skutki dla kupujących, sprzedających i najemców? Większa ilość mieszkań oznacza jedną rzecz – konkurencję. Sprzedawcy walczą o uwagę, a to świetna wiadomość dla kupujących. Więcej opcji na rynku to więcej wyboru i potencjalnie niższe ceny. Zwiększona podaż może obniżyć stawki, bo sprzedawcy muszą być bardziej elastyczni. Ceny mogą się stabilizować, a w niektórych lokalizacjach nawet spadać. To zależy od tego, jak szybko popyt nadąży za wzrostem podaży. Jeśli jesteś właścicielem mieszkania, dostosowanie oferty do nowej rzeczywistości rynkowej może być kluczem do sukcesu. Więc jeśli planujesz zakup mieszkania, teraz może być idealny moment. Śledź rynek, bo ceny mogą cię zaskoczyć, ale na korzyść. Zaplanuj mądrze, podejmij decyzję na chłodno i śledź nas, aby być na bieżąco z trendami.